Witam serdecznie w kolejnym odcinku JomaFive po godzinach, w których przedstawiamy sylwetki trenerów. Dzisiaj moim i Państwa gościem jest Bartek Kultys, trener Bałtyku Gdynia, rocznik dwa tysiące dziewięć. Witam Cię, Bartek.
Witam, cześć, witam serdecznie.
Bartek, na samym początku, zanim przejdziemy do samych rozgrywek, chciałem się Ciebie zapytać, jak to się stało, że zostałeś trenerem? Co Cię zainspirowało do tego, żeby, żeby zająć się, popularnie mówiąc, trenerką?
Tak to się złożyło, że no, od dziecka byłem związany z piłką nożną, sam trenowałem, yy, jestem wychowankiem Arki Gdynia. Te moje kroki były właściwie takie oczywiste od początku, studia A W F i specjalizacja trenerska.
Mhm.
Gdzieś tam pojawiła się propozycja pracy jeszcze na studiach, yy, pomagania nauki jako, jako trener w Bałtyku. Tak jestem już od siedmiu ośmiu lat związany właśnie z tym klubem.
O, czyli już siedem osiem lat, czyli to już kawał czasu, można powiedzieć, patrząc na twój wiek.
Więc już tak naprawdę, no, no można powiedzieć, że tak, że już to kilka lat jest, jest trochę doświadczenia.
Mhm.
Poza ukończonymi studiami też już był ostatnio kurs trenerski dodatkowy uzupełniający U E F A, więc gdzieś tam się rozwijamy w tym kierunku dalej. Ale już trwa już ta przygoda, no mówię, około siedmiu ośmiu lat.
Mhm. I wszystko z pasji.
No wiemy, jak to jest, tak? Głównie jest to z pasji. Tak naprawdę bez pasji myślę, że nie da się wykonywać tego zawodu. Osoby, które, które chciałyby robić to z innych, z innych przyczyn, no szybko rezygnowałyby z tego.
Myślę, że rzeczywiście byłoby ciężko, zwłaszcza że praca trenera to nie są tylko treningi, mecze. Powiedz mi, yy, co jest dla ciebie najtrudniejsze w pracy trenera?
Najtrudniejsze? Oj, tych wyzwań takich i trudnych sytuacji jest wiele, ale tak naprawdę myślę, że pogodzenie tego wszystkiego poza, poza pracą zawodową, poza pracą trenerską jest też życie rodzinne, czas, obowiązki, czasami wiele stresujących rzeczy, więc tak naprawdę pogodzenie tego wszystkiego i, i gdzieś tam, kiedy przychodzimy na trening, to skupienie się tylko na tej, na, na tej piłce, na tym, na tym treningu, na tym, żeby nie przenosić tego życia zawodowego czy, czy, czy osobistego do pracy z dziećmi i poświęcić się, się temu i, i oddać im się, skupić się tylko na nich.
Mm. Mm. Mhm. To jest rzeczywiście to, co powiedziałeś, warto zwrócić na to uwagę, że to jest połączenie życia prywatnego z życiem po prostu tutaj.
No na tym poziomie, na tym poziomie, kiedy trenujemy młodzież, dzieci, no to inaczej się nie da tak naprawdę, tak? Wiemy, wiemy jak to wszystko wygląda, że godzimy to, tą pracę trenerską z pracą zawodową, pracą nauczyciela, często w innych zawodach, z pracą trenerską, która jest no, tak naprawdę pasją, takim naszym uzupełnieniem życia dodatkowym.
Mhm. Mhm. Teraz przechodząc już pomalutku do, do samych rozgrywek JomaFive, powiedz mi, długo ciebie nie było trzeba przekonywać, mimo że jesteście z Gdyni, jesteście jedynym reprezentantem yy, Gdyni. Powiedz, co zadecydowało na tym, że zdecydowałeś się yy, wziąć udział w rozgrywkach?
Tak naprawdę szukałem rozgrywek, gdzie ten czas jakby, y, efektywny czas gry będzie, będzie największy. Wiemy, że te turnieje Kiedy jedziemy na turniej, często poświęcamy całą sobotę, całą niedzielę, tych godzin spędzamy mnóstwo na, na hali, a gramy tak naprawdę tyle, co tutaj w przeciągu, spędzając półtorej godziny, więc, więc to był główny argument.
Mhm.
Wiedziałem też, znałem obiekty Jaguara, bo grałem wielokrotnie w różnych rozgrywkach, meczach ligowych, więc wiedziałem, jakie są obiekty, wiedziałem, że ten czas efektywny będzie, będzie wykorzystany po prostu.
Mhm. Mhm.
Wiedziałem, że poziom będzie też adekwatny dla, dla mojej drużyny. No i też y, możliwość spotkania się z drużynami, z różnymi drużynami tak naprawdę, z różnych regionów, z różnych rejonów Gdańska.
Mhm. No, no, często gracie z drużynami spoza, spoza Gdyni?
No właśnie nie, właśnie nie mieliśmy wcześniej okazji, ja też jakby jestem trenerem tego rocznika dopiero od y, sierpnia tego roku, więc jakby też nie miałem okazji y, spotkać się z drużynami w tym roczniku, z innymi poza tymi, które mamy w tych rozgrywkach jakby ligowych.
Mhm. Mhm. Jasne, a powiedz mi, jaki cel sobie postawiłeś albo sobie, czy albo całemu zespołowi właśnie przed, przed tymi rozgrywkami?
Znaczy cel jest jasny i wiadomy od, od momentu, kiedy przyjąłem tę drużynę tak naprawdę. Chcemy się rozwijać, chcemy się doskonalić yy, i, i, i to jest doskonała możliwość do tego tak naprawdę rozgrywki, kiedy oni mogą się spotkać i tak, ta rywalizacja tak naprawdę daje nam najwięcej rozwoju, daje nam najwięcej możliwości rozwijania się, doskonalenia swoich umiejętności pod każdym kątem.
Mhm. I rozumiem, że ten cel jest realizowany.
Jest i widać, myślę, że też postęp już nawet u chłopców, kiedy ten pierwszy dzień rozgrywek, tak naprawdę my też tych rozgrywek ligowych wcześniej, czy turniejów czy nie, nie zagraliśmy dużo, to ja widzę postęp chłopców, już to, co staram się ich, ich nauczyć, to, co staram się im przekazać i widzę, że oni starają się to realizować i z każdym meczem, z każdym turniejem widać już postępy i pewne założenia, które sobie zakładamy, starają się chłopcy realizować.
Mhm. Jasne, no to akurat fajnie, fajnie, że realizujecie to, co sobie założyliście. I na koniec pytanie, takie, na które proszę cię, żebyś odpowiedział bez zastanowienia, bardzo szybko.
No, słucham.
Tom, jakbyś miał polecić, jakbyś miał wskazać trzy powody, dla których wzio- warto wziąć udział w rozgrywkach JomaFive.
No to przede wszystkim to, co powiedziałem już, tak? Ten czas gry, nie poświęcamy tu całego dnia, nie spędzamy tu sześciu godzin, tylko przyjeżdżamy na godzinkę, dwie, gramy przez ten czas właściwie cały czas. To jest pierwsza rzecz. Druga, doskonałe warunki, obiekty Jaguara, które spełniają, no myślę, że wszystkie kryteria i wymagania potrzebne.
Mhm.
No i możliwość spotkania się z drużynami z różnych, z różnych regionów tak naprawdę. Więc to są trzy takie argumenty, które warto, myślę, że dla których warto wziąć udział w tych rozgrywkach.
Mhm. To jeszcze na koniec tak dodatkowo spytam. Eee, powiedz mi, bo powiedziałeś, że już trenerem jesteś od ośmiu lat, czyli to już jest troszeczkę. Eee, udało ci się wprowadzić e, jakieś takie rozwiązanie, e, które mógłbyś polecić innym, innym trenerom, które na przykład fajnie zafunkcjonowało w twoim, w twoim zespole? Jakieś takie jedno rozwiązanie, które najbardziej odmieniło tutaj albo ułatwia tobie pracę z zespołem.
Ciężko chyba tak naprawdę jakiś wskazać jeden taki, taki mój pomysł tak naprawdę, czy jakieś taką, takie jedno założenie.
Mhm.
Chyba nie odpowiem na to pytanie tak, tak z głowy tak naprawdę. No wiele jest, każdy ma swój jakiś y, styl pracy, podejście.
Mhm.
I chyba nie ma, nie mam takiej jednej złotej reguły, której się trzymam. Tak naprawdę trzeba być sobą i, i, i starać się nie tylko w meczach, w treningach, ale, ale starać się być sobą i, i dzieci, młodzież wyczuwa, czy jesteśmy szczerzy, czy jesteśmy sobą. Tak naprawdę chyba, chyba, chyba to jest takie, takie, tako, taka recepta, że po prostu jesteśmy sobą, poświęcamy im czas, oni to widzą i oni też oddają, tak?
I myślę, że to jest ta właśnie re-, re-, reguła.
Dzięki temu.
Mhm.
Oddajemy z siebie.
Jasne. W takim razie, Bartek, bardzo Ci dziękujemy y, za tutaj y, otwarcie się, opowiedzenie troszeczkę więcej o sobie. Moim i Państwa gościem w kolejnym odcinku był trener Bartosz Kultys, trener Bałtyku Gdynia Rocznik dwa dziewięć. Bartek, jeszcze raz wielkie dzięki.
Dzięki bardzo. Dzięki.